Jestem teraz w miejscowości Ostrowiec na drodze wojewódzkiej numer 205. Ostrowiec zawsze mi się kojarzy z Ostrowcem Świętokrzyskim, ale to nie jest to. To jest województwo zachodniopomorskie, powiat sławieński. Tutaj troszkę takiego blokowiska mieliśmy, takiego przypominającego troszkę te blokowiska poPGR-owskie, takie zabudowy poPGR-owskie wielorodzinne. Takie jedno osiedle tutaj stało, tak więc być może,
Za 400 metrów. Skręć w lewo.
że to jest właśnie taka miejscowość, która kiedyś funkcjonowała wokół PGR-u. Aczkolwiek reszta to tutaj właśnie taka typowa jednorodzinna zabudowa. Jak słyszymy, mam skręcać w lewo w kierunku miejscowości Karwice.
Skręć w lewo.
Ale pogoda.
Tak jest, piękna pogoda nam się zrobiła. Tutaj wyjeżdżam gdzieś w piękne pola. Kończy nam się obszar zabudowany. Zobaczmy te przepiękne pola, kończy nam się Ostrowiec. No przepiękne widoki, tylko cieszyć oczy, póki można, póki jest maj.
Bo w lipcu już tego nie ma.
Tak jest.
Sianokosy, żniwa.